Dnia 21 kwietnia 2025 roku o godzinie 6:35 rano świat zatrzymał oddech. Watykan przekazał wiadomość, która wstrząsnęła nie tylko katolikami, ale i wszystkimi, którzy przez lata śledzili drogę papieża Franciszka. Papież Franciszek nie żyje. Zmarł w domu świętej Marty, miejscu, które przez 12 lat było jego prawdziwym domem. Udar mózgu, a potem nagła zapaść serca. Wszystko wydarzyło się szybko. Nie było dramatyzmu, nie było wielkich zapowiedzi. Tylko cisza i nagła pustka. W ciągu kilkudziesięciu minut wiadomość obiegła cały świat. Miliony ludzi wstrzymały oddech. Reakcje spływały z każdej strony. Prezydenci, duchowni, wierni i niewierzący, wszyscy mówili jednym głosem. Odszedł człowiek, który zmienił Kościół. Franciszek, papież, który uczył, że władza to służba, a prawdziwa wielkość tkwi w prostocie, zakończył swoją ziemską pielgrzymkę. Odszedł tak, jak żył, pokornie i bez rozgłosu. Zostawił po sobie słowa, które dziś brzmią inaczej. Głębiej, prawdziwiej. Śmierć nie jest końcem. To tylko krok do spotkania z miłością bez granic. Dni przed odejściem były ciche, ale pełne znaczeń. W ostatnich tygodniach papież Franciszek coraz częściej zmagał się z problemami zdrowotnymi. Choć publicznie starał się zachować spokój i uśmiech, jego najbliżsi współpracownicy zauważyli zmianę. Był bardziej wyciszony, jeszcze bardziej skupiony na modlitwie. Odwoływał niektóre spotkania. Czasami trudno było mu mówić. Mimo to w niedzielę wielkanocną, 20 kwietnia, zaskoczył wszystkich. Wyszedł na balkon Bazyliki Świętego Piotra i wygłosił swoje ostatnie błogosławieństwo Urbi et Orbi, miastu i światu. Głos był słaby, ale słowa mocne. Mówił o pokoju, przebaczeniu i o nadziei, która nie gaśnie nawet w ciemnościach. Jakby wiedział. Tego samego wieczora wrócił do domu świętej Marty. Towarzyszyło mu tylko kilku najbliższych współpracowników. Wieczorem długo się modlił. Nie prosił o nic. Dziękował. Modlitwa była cicha, pełna skupienia. Później poprosił o chwilę samotności. Miał przy sobie różaniec, którego używał od lat, i krzyż z drewna, ten sam, który nosił jako arcybiskup Buenos Aires. Ostatni raz rozmawiał z jednym z kardynałów około północy. Uśmiechnął się. Powiedział cicho: Jestem gotów. On już jest blisko.
Zmarł nad ranem, w poniedziałek wielkanocny. Dzień, który w Kościele symbolizuje nowe życie i zwycięstwo nad śmiercią. To nie mógł być przypadek. Jego odejście właśnie tego dnia stało się ostatnim znakiem, ostatnią katechezą. Jakby chciał powiedzieć: nie bójcie się. On naprawdę zmartwychwstał. Tak umiera człowiek, który żył Ewangelią. Co się dzieje, kiedy papież umiera? To pytanie wraca za każdym razem, gdy kończy się pontyfikat. Ale śmierć papieża to nie tylko wydarzenie religijne. To rytuał, tradycja i mistyka, która sięga setek lat wstecz. Pierwszy symboliczny akt to zniszczenie pierścienia rybaka, osobistego znaku papieskiej władzy. Robi to specjalnie wyznaczony członek kolegium kardynalskiego, uderzając pierścień młotkiem. To gest mówiący całemu światu: pontyfikat dobiegł końca. Następnie ciało Ojca Świętego zostaje wystawione w Bazylice Świętego Piotra. W przypadku Franciszka było podobnie. Jego ciało, ubrane w prostą, białą sutannę, spoczywało w ciszy, otoczone modlitwą. Ludzie przychodzili tłumnie. Nie tylko wierzący. Wszyscy chcieli pożegnać tego, który przez lata był głosem sumienia. Po kilku dniach żałoby rozpoczynają się uroczystości pogrzebowe. Trumna, zgodnie z wielowiekową tradycją, składa się z trzech warstw. Drewno cyprysowe, symbol skromności, ołów, znak godności i drewno dębowe, wyraz siły. Zostaje złożona w krypcie papieskiej pod bazyliką. Rozpoczyna się wtedy Novemdiales, 9 dni oficjalnej żałoby, które upływają na modlitwach, refleksjach i uroczystościach liturgicznych. Każdy dzień ma swój temat, swoją symbolikę. To czas, w którym Kościół zawiesza oddech. Ale Franciszek był inny. I nawet po śmierci pozostał wierny swojej wizji. Poprosił, by jego pogrzeb był prosty, bez przepychu, bez wielkich przemówień. Chciał, by to nie on był w centrum, lecz Chrystus. I tak się stało. Liturgia była skupiona, skromna, pełna ciszy i światła. Czy coś się zmieniło? Tak. Po Franciszku nawet pogrzeb papieski brzmi inaczej. Mniej jak pożegnanie monarchy. Bardziej jak ostatnia homilia duszpasterza. Niektórzy mówią, że to była rewolucja. Inni, że powrót do źródeł.
Śmierć papieża to nie tylko koniec jednej historii. To także początek czegoś nowego. I choć świat jeszcze trwa w żałobie, Watykan już szykuje się na najważniejsze wydarzenie w życiu Kościoła – wybór następcy. Konklawe, czyli zebranie kardynałów elektorów, musi odbyć się w ciągu maksymalnie 20 dni od śmierci papieża. W tym czasie świat wpatruje się w komin kaplicy sykstyńskiej, wypatrując dymu. Czarnego, oznaczającego brak decyzji, lub białego, znaku, że wybrano nowego biskupa Rzymu. Pojawiają się pierwsze pytania. Kto teraz? Nazwiska? Jest ich kilka. Kardynał Matteo Zuppi z Bolonii, bliski duchowo Franciszkowi, kojarzony z dialogiem i otwartością. Kardynał Peter Turkson z Ghany, od lat uznawany za symbol nadziei dla Kościoła globalnego. Kardynał Victor Manuel Fernandez, obecny prefekt Dykasterii Nauki Wiary i jeden z najbliższych ludzi Franciszka. Ale są też głosy, które chcą zmiany kursu. Po latach otwartości niektórzy widzą w tym szansę na powrót do bardziej konserwatywnej linii. Czy nowy papież będzie kontynuatorem dziedzictwa Franciszka, czy jego przeciwwagą? Kościół stoi dziś na rozdrożu. Z jednej strony wyzwania współczesności, migracje, kryzys klimatyczny, sekularyzacja, upadek zaufania. Z drugiej pytania o tradycję, doktrynę i granice reform. To, co się wydarzy w najbliższych tygodniach, zdecyduje o kształcie Kościoła na dziesięciolecia. Jedno jest pewne. Franciszek postawił poprzeczkę wysoko. I niezależnie od tego, kto zostanie jego następcą, będzie musiał się zmierzyć z dziedzictwem człowieka, który uczynił z papieskiego tronu miejsce dla ubogich, wykluczonych i poszukujących. Po śmierci papieża Franciszka cały świat wstrzymał oddech. Jego wpływ nie ograniczał się do jednego kraju czy kontynentu, był papieżem całego świata. Oto jak różne głosy reagują na tę tragiczną wiadomość. Przywódcy państw. Od prezydenta Joe Bidena, który wspomniał o wielkim przywódcy duchowym i prawdziwym przyjacielu ludzi ubogich, po królewski dwór w Wielkiej Brytanii, który oddał hołd papieżowi jako wyjątkowemu człowiekowi pokoju. Dalaj Lama, który znał papieża osobiście, powiedział: jego pokora i współczucie były światłem w ciemnych czasach. Z całego świata płyną również słowa ludzi, którzy spotkali papieża osobiście, pielgrzymów, dzieci, osób starszych. Są to wspomnienia, które pokazują, jak bardzo papież był blisko ludzi. Jak nigdy nie stronił od tych, którzy potrzebowali jego słowa i gestu.
Media społecznościowe, Twitter, Facebook, Instagram zalały się kondolencjami i wspomnieniami o spotkaniach z papieżem. To był papież, który zmienił moje życie, pisała jedna z użytkowniczek. Papież, który zawsze miał dla mnie chwilę, kiedy byłem w potrzebie, wspominał inny. Te słowa, choć zwykłe, to zarazem niezwykle wzruszające. Ukazują, jak ogromny wpływ na życie ludzi na całym świecie miał papież Franciszek. Papież Franciszek odejdzie, ale pozostawi po sobie dziedzictwo, które na zawsze zmieniło Kościół i świat. Zostawił Kościół bardziej otwarty, bardziej bliski ludziom, ale i bardziej zróżnicowany. Będziemy go pamiętać jako reformatora, który z niebywałą odwagą stawiał czoła problemom współczesności, zarówno tym wewnętrznym, jak i tym zewnętrznym. Jako papież, który nie bał się wyzwań i który nieustannie przypominał, że prawdziwa wielkość Kościoła leży w jego służbie, a nie w strukturach. Jego pontyfikat był pełen symboli, które będą w pamięci nie tylko katolików, ale i ludzi różnych wyznań. Jako papież, który na nowo zdefiniował, czym jest miłosierdzie i solidarność w świecie, który często o nich zapomina. Boże, który jesteś źródłem życia i miłości, w tej chwili żalu i smutku, w której żegnamy papieża Franciszka, dziękujemy Ci za dar jego życia, za jego wierność i oddanie Kościołowi oraz światu. Ale są też głosy, które chcą zmiany kursu. Po latach otwartości niektórzy widzą w tym szansę na powrót do bardziej konserwatywnej linii. Czy nowy papież będzie kontynuatorem dziedzictwa Franciszka, czy jego przeciwwagą? Kościół stoi dziś na rozdrożu. Z jednej strony wyzwania współczesności, migracje, kryzys klimatyczny, sekularyzacja, upadek zaufania. Z drugiej pytania o tradycję, doktrynę i granice reform. To, co się wydarzy w najbliższych tygodniach, zdecyduje o kształcie Kościoła na dziesięciolecia. Jedno jest pewne. Franciszek postawił poprzeczkę wysoko. I niezależnie od tego, kto zostanie jego następcą, będzie musiał się zmierzyć z dziedzictwem człowieka, który uczynił z papieskiego tronu miejsce dla ubogich, wykluczonych i poszukujących. Panie, dziękujemy za ten niezwykły dar, którym był papież Franciszek. Człowiek pokorny, pełen miłości, otwarty na ubogich, szukający sprawiedliwości i pokoju na świecie.
Dziękujemy Ci za każdą jego modlitwę, za każdą decyzję, która miała na celu naprawę Kościoła, za każdy gest miłosierdzia i współczucia, który wyciągał do tych, którzy najbardziej tego potrzebowali. Dziękujemy Ci, Boże, za jego odwagę, by mówić prawdę, nawet wtedy, gdy była niewygodna. Za jego troskę o środowisko i o wszystkich, którzy cierpią z powodu wojen, ubóstwa, nierówności. Dziękujemy za jego nieustanne przypomnienie, że prawdziwa wielkość nie tkwi w władzy, lecz w służbie drugiemu człowiekowi. Panie, weź do siebie swojego sługę, papieża Franciszka. Niech zazna pokoju, który przekazywał światu. Niech spotka Cię, Panie, twarzą w twarz i usłyszy Twoje słowa. Dobrze, sługo wierny. Niech odpoczywa w Twojej wiecznej światłości i niech jego dziedzictwo, które pozostawił w sercach wielu, wciąż rozbrzmiewa w każdym zakątku tego świata. Panie, w tej chwili modlimy się również za Kościół, który zostaje po papieżu Franciszku. Prosimy Cię, Boże, o mądrość i siłę dla przyszłego papieża, by kontynuował dzieło, które rozpoczął. O to, by Kościół był nadal miejscem miłości, zrozumienia i nadziei, w którym każdy człowiek, bez względu na swoją przynależność czy status, poczuje się bezpieczny i kochany. Modlimy się za wszystkich, których papież Franciszek dotknął swoją miłością, modlitwą i działaniem. Modlimy się za tych, którzy go znali, którzy z nim współpracowali, którzy pielgrzymowali w jego duchu. Daj im, Panie, poczucie pokoju i pociechy w tym trudnym czasie, w którym muszą stawić czoła tej wielkiej stracie. Boże, obdarz nas swoją łaską, byśmy żyjąc w Jego świetle stawali się lepszymi ludźmi. Pomóż nam być otwartymi na innych, na ubogich, na tych, którzy potrzebują naszej pomocy. Daj nam odwagę, by iść drogą pokoju, którą pokazał nam papież Franciszek. Pomóż nam kochać, służyć i walczyć o sprawiedliwość w każdym aspekcie naszego życia. Panie, w tej chwili, kiedy żegnamy papieża Franciszka, powierzamy Ci również jego duszę. Prosimy Cię, przyjmij go do swego królestwa, gdzie nie ma smutku, cierpienia ani śmierci, ale tylko wieczna radość i pokój w Twojej obecności. Ojcze Święty, papieżu Franciszku, niech Twoje słowa i czyny pozostaną w naszych sercach na zawsze. A my, na wzór Twojej miłości, będziemy dążyć do tego, by żyć w prawdzie, pokoju i braterstwie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Amen.